Cześć! Wkroczyłaś i wkroczyłeś do przestrzeni dramaterapii. Ja się nazywam Monika Burzykowska i jestem dramaterapeutką, czyli psychoterapeutką kreatywną. Ten podcast poświęcony jest popularyzowaniu dramaterapii oraz idei, że nierozwiązane problemy przytłaczają, a udanie się na psychoterapię jest krokiem do uwolnienia się od tego ciężaru. Cykl Dramaterapia, czyli co? Kieruję do psychologów, psychoterapeutów, nauczycieli, lekarzy, pielęgniarek oraz wszystkich tych, którzy pracują z drugim człowiekiem i jego psychiką. Dramaterapia jako psychoterapia kliniczna istnieje od dziesiątków lat i stosowana jest w szpitalach, więzieniach, szkołach oraz innych placówkach. Stąd poznanie tej metody powinno być celem każdego profesjonalisty. Dzisiaj chcę z Państwem porozmawiać na temat toksycznych relacji. Otóż na samym początku chcę powiedzieć, że z mojego punktu widzenia większość z nas nosi w sobie efekty traumy. Jeśli nie traumy swojej osobistej, to traumy e, międzypokoleniowej albo traumy, która była związana z wydarzeniami w miejscu, w którym zamieszkujemy. Thomas Hübl mówi o traumie kolektywnej. Również specjaliści, którzy zajmują się traumą międzypokoleniową, oni również mówią o tym, że jest to trauma, która jest przenoszona z pokolenia na pokolenie, więc nawet jeśli nie jesteśmy bezpośrednim odbiorcą tej traumy, to i tak nosimy ją w sobie. Teraz, dlaczego o tym powiedziałam? Dlatego, że kiedy nosimy w sobie traumę i nie adresujemy jej w żaden sposób, to wypracowujemy sobie w życiu strategie funkcjonowania, pewne mechanizmy adaptacyjne, obronne, takie, które w danym momencie nam pomagają przetrwać, bo naszym głównym celem w życiu jest to, żeby przetrwać. Takim celem naszego gatunku jest właśnie kwestia przetrwania.
Jeśli trauma wpływa na nas w taki sposób, że faktycznie wpływa na naszą biologię, więc o wiele łatwiej w związku z tym jest nam w sytuacjach stresowych wpaść w taki typowo gadzi, reakcyjny układ naszego mózgu i naszego układu nerwowego, który sprawia, że wpadamy w pewien mechanizm ucieczki, walki albo zmrożenia. I teraz to ma dla nas bardzo ważne znaczenie, ponieważ możemy właśnie z tego punktu wyjścia rozmawiać o, teksy-, o toksycznych relacjach. Otóż jeżeli tworzymy toksyczne relacje, to prawdopodobnie są one toksyczne z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że nosimy w sobie właśnie te reakcje, które powiedziałam przed chwilą, ponieważ zostały one niewyleczone, nieuzasadnione, niezaadresowane. A po drugie dlatego, że nie mamy świadomości tego, kim naprawdę jesteśmy i jak my w ogóle w życiu funkcjonujemy, jak funkcjonujemy w relacjach z innymi ludźmi. Bardzo często tutaj jest sytuacja taka, kiedy obwiniamy innych ludzi za nasze nieszczęście, kiedy możemy obwiniać zarówno naszych rodziców, nawet będąc dorosłymi ludźmi, albo na przykład naszych partnerów, naszych szefów, naszych współpracowników i tak dalej. Chodzi o to, żeby zawsze kogoś obwinić. To jest, to jest pewna strategia takiej ucieczki właśnie od, od odpowiedzialności już jako dorosłego człowieka. Chcę tutaj jeszcze powiedzieć o jednym również bardzo znaczącym elemencie tej całej układanki. Jest to element, który dotyczy bezpośrednio naszego wczesnego życia, czyli tego okresu rozwojowego. Najnowsze badania z dwa tysiące dziewiętnastego roku Bruce'a Perry powiedziały, że wskazują na to, że dwa pierwsze miesiące naszego życia są najbardziej istotne w ogóle dla budowania matrycy naszego mózgu i tego, w jaki sposób my będziemy reagować na życie w przyszłości. Ale nadal mówi się o tym, że właściwie pierwsze siedem lat to jest taki czas, kiedy my jesteśmy jak gąbka, kiedy cały czas nasz mózg jest właśnie, rozwija się jak gąbka i on się adaptuje, zarówno nie tylko nasz mózg, ale całe nasze ciało adaptuje się do sytuacji, w której my się wychowujemy, w której mamy do czynienia z różnymi dorosłymi, z różnymi rówieśnikami, a ci ludzie mają swój własny materiał, więc jeśli na przykład nasi rodzice albo nasza babcia, nasz, nasz dziadek, nasz wujek często na nas krzyczy, no to my do tego w, w takiej właśnie sytuacji przybieramy jakąś adaptacyjną funkcję i to może być albo chęć Awantury, chęć płaczu, krzyku, albo może być to taka ucieczka, że chowamy się w kącie i nic nie mówimy, bo tak jest bezpieczniej. Jeśli byliśmy świadkami albo sami byliśmy ofiarą przemocy fizycznej, no to faktycznie ta ucieczka będzie bardzo silnym naszym adaptacyjnym mechanizmem. I teraz te wszystkie rzeczy będą z nami szły dalej w życie, jeśli my nie rozprawimy się z nimi w bardzo takim głębokim sensie. I kiedy wchodzimy już w budowanie relacji i na przykład w tej relacji czujemy się zagrożeni, gdzie nie ma obiektywnie zagrożenia, ale my to odbieramy jako zagrożenie, ponieważ nasz mózg został w taki sposób wytworzony, nasze połączenia neuronowe i nasz układ nerwowy nauczył się bardzo, bardzo subtelnych, odbierać bardzo subtelne sygnały ze świata, żeby nas ochronić, żeby nas przestrzec przed jakąś formą zagrożenia. I teraz jeśli my akurat wypracowaliśmy sobie strategię walki, no to będziemy walczyć. Nawet tam wtedy, kiedy nie ma żadnego zagrożenia, to my i tak, i tak będziemy walczyć, ponieważ tak właśnie funkcjonuje nasz układ nerwowy i nasz mózg. Jeśli odbieramy różne sytuacje jako zagrożenie nawet naszego życia, albo no, wypracowaliśmy sobie taką strategię ucieczki albo zmrożenia, czyli wtedy zupełnie wpadamy w taki stan dysocjacji, niemalże nie wiemy, co się z nami wtedy dzieje. O dysocjacji również bardzo często się mówi na przykład w sytuacjach gwałtu, w sytuacjach naprawdę katastroficznej przemocy, gdzie jest ogromne cierpienie, gdzie po prostu człowiek musi wyłączyć swoje systemy biologiczne, żeby przetrwać najzwyczajniej w świecie, tak jak na przykład robią to myszy zaatakowane przez koty, gdzie na samym początku przez dłuższy czas myszy udają nieżywe zwierzęta po to, żeby móc uciec wtedy, kiedy kot się oddali. I człowiek ma dokładnie taką samą strategię. I w takich sytuacjach odbierana jest nam mowa, więc nie jesteśmy w stanie krzyczeć. Odbierane nam są również zdolności do ucieczki, nie jesteśmy w stanie się poruszyć, więc wtedy jesteśmy w tym stanie zmrożenia. I znowu, jeżeli taką właśnie drogą, takim mechanizmem wyposażyliśmy się za dziecka, za, za młodu, no to wtedy będziemy z taką, z takim mechanizmem iść dalej przez życie. To wszystko wpływa na to, jak my funkcjonujemy w naszych różnych relacjach. Zarówno w moim odczuciu większość z nas nosi w sobie jakąś formę traumy, czyli w jakiś sposób uczymy się, czy też wyczuwa nasz organizm różnego rodzaju stresy, różnego rodzaju zagrożenie, więc przybiera postawę obronną w różnych sytuacjach. I tak samo Mieliśmy różnego rodzaju sytuacje w dzieciństwie, które wywołały i wzbudziły w nas potrzebę stworzenia pewnych mechanizmów obronnych, adaptacyjnych po to, żeby móc przetrwać. Naszym problemem ludzi dorosłych jest to, że my do tamtych rzeczy nie wracamy, że wracamy do nich tylko wtedy, aby powiedzieć, że w dzieciństwie to ja miałam tak i tak. I wydaje nam się, że ponieważ to już minęło, to, to, to już to nie działa w naszym życiu. Ale prawda jest taka, że skoro żeśmy dalej nie przepracowali tego materiału, to niestety ten materiał, ta matryca, te połączenia neuronowe i reakcje, wypracowane reakcje naszego ciała, one przez życie idą razem z nami. To wpływa na nasze relacje międzyludzkie. Więc ja uważam, że jakby tak na potrzebę naszego obecnego mm, odcinka mm, powiem tak, że relacja toksyczna dzieje się wówczas, kiedy widoczna jest naprawdę ym, y, ofiara i widoczny jest brak równowagi w dynamice tejże relacji. Bo tak jak powiedziałam, z mojego punktu widzenia większość z nas nosi w sobie takie mechanizmy, które mogą być obronne, no bo jeżeli będziemy odbierać zagroż- sytuację, która jest zagrożeniem, to zaczniemy się bronić, możemy wtedy krzyczeć albo możemy nawet próbować bić się, uderzyć, zrobić komuś krzywdę w ramach samoobrony. Ale jeżeli nauczyliśmy się z tym żyć, jeżeli nauczyliśmy się mimo wszystko panować nad sobą, nad swoimi reakcjami i emocjami, to jesteśmy w stanie tworzyć relację, która mimo wszystko nie będzie relacją toksyczną, tylko w miarę równoważną. I teraz taka równoważna relacja, powiedzmy w małżeństwie czy też partnerstwie, będzie charakteryzowała się tym, że pomimo różnicy poglądów będziemy przedstawiać sobie te nasze poglądy, będziemy traktować te nasze różnice z szacunkiem i z akceptacją, że tak właśnie myślimy, czujemy, taki jest nasz światopogląd. I finalna decyzja, którą mamy podjąć, będzie właściwie pewnym mianownikiem tych wszystkich czynników z obydwu stron. Czyli obydwie osoby w tym partnerstwie będą miały szansę, żeby y, y, współtworzyć finalną, ostateczną decyzję. Natomiast w sytuacji, w której ta równowaga jest zaburzona, y, wtedy osoba dominująca, czyli najczęściej taka osoba, która nauczyła się, że musi w życiu walczyć, że życie jest zagrożeniem i że świat jest naprawdę bardzo zły, taka osoba najczęściej ma właśnie taką bardzo dominującą naturę, dlatego że ona chce mieć wszystko pod kontrolą i chce być gotowa na wszelkie zagrożenie. I jeżeli ta osoba jest w relacji z kimś, kto jest płochliwy, kto się nauczył albo ucieczki, albo właśnie takiego zmrożenia, czyli nie ma tej zdolności samoobrony, to wtedy ta osoba będzie się godziła, nawet jeśli będzie się czuła fatalnie, to nie będzie miała zdolności walki o swoje, nie będzie miała zdolności przedstawienia swojego punktu widzenia, bo strona dominująca nawet na to nie pozwoli, nawet nie będzie prowadziła do tego, żeby nastąpiła taka, taka wymiana poglądów. I wtedy długotrwałe, długotrwałe efekty tego mogą być takie, że osoba dominująca może stać się naprawdę tyranem, nie tylko dla partnera, ale jeśli akurat ten związek ma dzieci, może stać się partner, może się stać tyranem dla dzieci, również może się stać tyranem dla osób słabszych psychicznie u siebie w pracy. I niestety może też mieć oczywiście tendencję do tego, że będzie mieć stanowisko, jakieś główne, wiodące stanowisko w firmie czy w przedsiębiorstwie, ponieważ jest nauczona walki i dążenia do celu, natomiast może być właśnie takim niemalże despotą, podczas kiedy sytuacja z ofiarą takiego związku będzie zupełnie inna. Ta osoba i tak, i tak już miała zaniżone poczucie własnej wartości, już nie miała zdolności dania głosu swojemu, swojej opinii, swojemu światopoglądowi, nie miała prawa do, do głosu generalnie. Nie nauczyła się przedstawiać swoich, swojego światopoglądu, wręcz nauczyła się, żeby zupełnie nie zwracać na siebie uwagi. To wszystko będzie wprawiało tę osobę w jeszcze bardziej obniżony poziom własnej samooceny, jeszcze bardziej pogłębiony lęk, lęk społeczny, lęk przed partnerem, lęk przed odejściem i wtedy ta fala lęku, generalnie lęk i wstyd zaczną dominować w życiu właśnie tej osoby. To oznacza, że niestety ta osoba będzie miała również trudność, żeby z takiego związku na przykład odejść, wtedy kiedy już całe środowisko dookoła będzie widziało, że naprawdę nie należy w tym związku pozostawać. Bardzo często dziwimy się, jak to jest, że kobieta bita albo wykorzystywana seksualnie, zmuszana do różnych działań, które, do których nie chce absolutnie być brana, nie potrafi odejść z takiego związku. A no właśnie nie potrafi dlatego, że poprzez wieloletni trening obniżania jej mm, samooceny, obniżania jej zdolności komunikacyjnych, obniżania jej pewności siebie, obniżania jej, czy też wzbudzania jeszcze większego wstydu, no bo to rośnie i rośnie, i, i takiego poczucia, że jest się ofiarą, to wszystko będzie powodowało, że odejście z takiego związku dla takiej osoby będzie dramatem bardzo często nie do przejścia. I jeśli ktoś z zewnątrz nie wkroczy, to ta osoba może naprawdę na zawsze trwać właśnie w takim związku.
Teraz dla jakby innej, powiedzmy, dynamiki relacji, dokładnie to samo może się dziać na przykład w relacji przyjaźni, takiej zwyczajnej przyjaźni, wieloletniej przyjaźni, która nawiązała się jeszcze w okresie, powiedzmy, dojrzewania i, i, i może być to taka przyjaźń oparta o naprawdę zupełnie szczere wsparcie, bardzo symboliczna, oparta na zaufaniu, na szczerości, na, na prawdzie, na dzieleniu się wszelkimi doświadczeniami dobrymi i złymi. I wtedy to jest taka relacja, która przez lata może wspierać, może być naprawdę taką gruntowną relacją, w której można powiedzieć również, co, z czym się nie zgadzamy, jak ja to widzę, że to nie jest dla ciebie niedobre. Czyli w takiej relacji również możemy powiedzieć o tym, co w naszym odczuciu jest niedobre dla naszego przyjaciela. Ale może być też sytuacja przyjaźni, w której niestety ta dynamika nie jest znowu zrównoważona i jest bardziej toksyczna, bo wtedy widać od razu, że jedna strona, taka silniejsza, dominująca, bardziej pewna siebie, rezolutna, to jest taka strona, która może nawet manipulować swoim przyjacielem, swoją przyjaciółką po to, żeby zyskać coś. Nawet jeżeli się to dzieje nieświadomie, czasami to się dzieje naprawdę nieświadomie, nie każdy z nas jest wyrafinowany i świadomie manipuluje innymi, ale to jest znowu pewnego rodzaju strategia, którą dana osoba wyciągnęła ze swojego dzieciństwa. Jeżeli nie przepracowała tejże strategii, to mimo naprawdę wielkiego serca może być bardzo niefajnym przyjacielem. I wtedy ta druga strona zaczyna doświadczać tego, że jest oszukiwana, że rozmawia się o niej za jej plecami, że właściwie no nie do końca pewnie się czuje w tej przyjaźni, że zaczyna coraz więcej rzeczy ukrywać, bo zaczyna odczuwać, że nie może do końca być szczera, nie może do końca zaufać, aż w końcu powoli zaczynają te dwie strony od siebie odchodzić i ta przyjaźń nie ma możliwości przetrwania. I, I tutaj widać, że osoba, zarówno jedna, jak i druga, w końcu pozostają same. Każdy z nas prawdopodobnie nosi w sobie wystarczająco dużo materiału z dzieciństwa i z przeszłości naszych rodzin, który warto, żebyśmy jednak zanieśli do psychoterapeuty albo do osoby, z którą możemy to przepracować, po to, żebyśmy nie przenosili tego materiału dalej. Bo jeśli jesteśmy w relacji partnerskiej i właśnie mamy na przykład dzieci, to nasze dzieci będą odbiorcami, bezpośrednimi odbiorcami naszych nieuzdrowionych mechanizmów. Jeśli nawet tych dzieci nie mamy, to nasze relacje mogą być chore. Wiemy, każdy z nas słyszał o takich partnerstwach, o takich małżeństwach, gdzie na przykład jedna ze stron ma ograniczony kontakt ze swoimi dawnymi znajomymi, przyjaciółmi. To jest właśnie efekt takiej nierównej dynamiki związku, która jest w efekcie toksyczna. Mam nadzieję, że te przykłady i podłoże, czyli z jednej strony trauma, z drugiej strony to, co się wydarzyło w dzieciństwie, style przywiązania z głównymi opiekunami, najczęściej jest to mama, no ale nie zawsze jest to mama, że to również dało Wam do zrozumienia, że każdy z nas ma w sobie pewnego rodzaju matrycę na samym początku i ta matryca naprawdę idzie z nami przez całe życie. I zachowania, które widać, to są zachowania, nad którymi warto pracować, jeżeli chcemy być dobrymi ludźmi w relacjach, które tworzymy, jeżeli chcemy, żeby te relacje naprawdę były i żebyśmy byli aktywnymi uczestnikami tychże właśnie relacji. Czasami mówimy, że no mogliśmy się zakochać, mogliśmy na początku być zaaferowani tą drugą osobą, ale potem się okazało, że, że to był absolutny niewypał i z tym człowiekiem nie da się żyć. Prawdopodobnie dałoby się żyć, gdybyśmy zaadresowali te zachowania właśnie na psychoterapii, gdzie wiele z tych rzeczy ma szansę być naprawdę wyprostowanymi. Życzę Państwu obserwacji samych siebie, życzę Państwu spostrzeżenia tego, kim jesteście w Waszych relacjach, jacy jesteście w Waszych relacjach i jak właśnie ta Wasza jakość wpływa na relacje z innymi ludzi, ludźmi, z tymi, z którymi te relacje tworzycie, ale również, żebyście spróbowali zauważyć, jak relacje innych ludzi do Was wpływają na Was. Nie chodzi o to, jacy są ci inni, ale na to, jak Wy ich odbieracie. Zapraszam na stronę w w w kropka follow me therapy kropka com. Pozdrawiam.